Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak w S P S S utworzyć plik zawierający wszystkie komendy do wszystkich analiz, które wykonywaliśmy w trakcie pracy nad naszą bazą danych. Niektóre uczelnie wymagają, żeby do pracy magisterskiej załączyć również plik z bazą danych, z programu, w którym pracowaliśmy, oraz skrypt z wszystkimi komendami, które wykonywaliśmy. Jeżeli mamy włączone wyświetlanie komend w dzienniku, no to tutaj w oknie raportu co jakiś czas przed każdą analizą będziemy mieli takie tekstowe komendy informujące, co program ma wykonać. Jak sobie klikniemy dwa razy na takie pole z tymi komendami, ono nam się aktywuje i możemy sobie zaznaczyć te komendy i skopiować kontrol C. Potem wybieramy plik, nowy, komendy i tutaj możemy sobie wkleić. Potem możemy skopiować kolejne, na przykład z testu test studenta, kontrol C, kontrol V. Kolejna analiza korelacji mieliśmy, kontrol C, kontrol V. No i mamy przygotowany skrypt do wszystkich analiz, które tutaj akurat mieliśmy w tym raporcie wykonane. Jeżeli byśmy chcieli to powtórzyć, na przykład wyczyścimy sobie teraz ten raport. Jeżeli chcemy wykonać te analizy ponownie, bo na przykład dodaliśmy do naszej bazy nowe osoby badane, chcemy powtórzyć analizy, albo na przykład, nie wiem, nasz wykładowca chce sprawdzić, czy prawidłowo wykonaliśmy wszystko i przepisaliśmy wyniki, zaznaczamy, klikamy zieloną strzałkę, uruchamiamy i wszystkie te analizy nam się ponownie wykonały. Dzięki czemu nie musimy ponownie klikać przez wszystkie te menu, wyklikiwać analiz, tylko w zasadzie wystarczyło zaznaczyć, kliknąć raz i mamy wszystko gotowe. Oczywiście takie kopiowanie tego tutaj z okna raportu może być mało wygodne, więc mamy inną opcję na wykonanie takiego skryptu. Możemy już wykonując analizę automatycznie go sobie tworzyć. Czyli przykładowo na początek chcieliśmy sobie policzyć wyniki. Robimy przekształcenia oblicz wartości. Tu mieliśmy wpisaną jakąś tam obliczanie sumy z trzech zmiennych. I teraz zamiast kliknąć OK, możemy sobie kliknąć wklej. Ten przycisk sprawi, że do pliku z komendami wklei nam komendę do wykonania tej analizy, ale bez jej wykonania. I teraz tutaj w tym pliku z komendami nam się dodała komenda do wykonania tej analizy. Tutaj była suma, ta pierwsza dla nas tak naprawdę nie jest potrzebne. Mamy tutaj komendę compute, czyli do obliczenia wartości. Zmienna suma ma zawierać wynik dodawania tych trzech zmiennych. Execute, czyli wykonaj tą komendę.
Potem kolejna analiza, no to na przykład jakieś rekodowanie, czyli przekształcenia, rekoduj na inne zmienne. Tu już mam coś ustawione, jakieś rekodowanie. Tak samo zamiast OK klikamy wklej. Mamy tu teraz komendę do rekodowania zmiennych. Rekoduj taką zmienną B F A S dwa w taki sposób, czyli jeden na pięć, dwa na cztery, trzy na trzy, cztery na dwa, pięć na jeden. Into, czyli zmień na zmienną B F A S dwa podkreślnik rec, czyli ta zmienna na taką się zmieni. Można by dopisać kolejną zmienną, na przykład B F A S trzy. Chcemy rekodować na B F A S trzy podkreślnik rec. No i będzie kolejna zmienna rekodowana. Execute, wykonaj. Znowu. Kolejna analiza, na przykład chcemy korelację zrobić parami. Mamy wybrane zmienne, tak samo zamiast OK klikamy wklej. No i mamy komendę do korelacji, jakie zmienne. Tutaj dodatkowe ustawienia. Gotowe. No i teraz klikając wklej tworzyliśmy tylko ten skrypt, ale bez wykonywania tych analiz. Czyli jak sobie wejdziemy w okno raport, no to tutaj nic nie mamy wykonanego, żadnych analiz. Żeby je wykonać, zaznaczamy, klikamy zieloną strzałkę, no i mamy wykonane analizy. Osobiście polecam korzystać z tej opcji i sobie generować skrypt do wszystkich analiz, które robicie, niezależnie od tego, czy na waszej uczelni wymagają dostarczania takiego pliku, czy nie, bo często się zdarzy, że na przykład policzymy sobie wyniki ze wszystkich kwestionariuszy, które mają na przykład, nie wiem, po dziesięć skal, jest tych kwestionariuszy pięć, więc mamy pięćdziesiąt skal, dużo klikania, a nagle okazuje się, że jednak coś tam źle policzyliśmy, na przykład, nie wiem, dobadaliśmy kolejne osoby i trzeba by dla nich jeszcze policzyć wyniki, bo S P S S niestety nie działa jak Excel i jak sobie dodamy gdzieś tam jakieś kolejne osoby, jakieś kolejne wyniki, no to nie liczy nam tak jak Excel wyniku, tylko musimy to znowu policzyć, więc zamiast tracić czas na klikanie, obliczanie wartości poszczególnych, sprawdzanie, jak policzyć wyniki w jakiej skali i tracić godzinę, dwie lub nawet jeszcze więcej czasem jak mamy rozbudowane badanie, no to wystarczy, że po prostu otworzymy sobie nasz skrypt, zaznaczymy potrzebny fragment, na przykład do samego obliczania wartości, klikniemy wykonaj, no i wszystkie nam nowe zmienne policzy. Tak więc bardzo fajna opcja, nie jest to trudne. Te komendy są takie w miarę chyba czytelne. Widzimy correlations, korelacje, recode, rekoduj, compute, policz, tak więc łatwo tutaj w miarę zrozumieć, jak dana komenda działa. Więc nawet jeżeli ktoś nie jest programistą, nigdy nie bawi się w takie rzeczy, no to myślę, że bez problemu zrozumie, Jak tutaj nawet samodzielnie sobie zedytować te komendy i dostosować się do tego, co chcemy zrobić. No albo też ocenić, którą komendę wykonać, żeby policzyć to, co chcemy policzyć. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych tutoriali.